Jesteś technikiem dentystycznym i do tej pory jeszcze pracujesz z przestarzałym sprzętem? Przecież to przeszłość. Przyszłość już tu jest. Witamy w mikran. W naszym cyfrowym laboratorium można zobaczyć próbki nowych technologii i odbyć szkolenie. Przetestuj sam nasze frezarki do cyrkonu, skanery protetyczne, oprogramowanie do projektowania Exocad, oprogramowanie do frezowania Millbox i materiały do frezowania. Posiadamy zespół certyfikowanych ekspertów, którzy świetnie znają się na oprogramowaniu Exocad, dzięki czemu będziesz miał dostęp do wsparcia merytorycznego. Współpracujemy bezpośrednio z renomowanymi producentami sprzętu i oprogramowania, dzięki czemu otrzymasz dostęp do najnowszych technologii z branży. Jeśli zaczynasz myśleć o zakupie pierwszego skanera albo frezarki lub aktualnie posiadasz już cyfrowe rozwiązania, ale chciałbyś się rozwijać, skontaktuj się z przedstawicielami mikran. Dopasujemy najlepsze rozwiązania do Twoich aktualnych potrzeb. Będziesz mógł bezpłatnie przetestować wszystkie oferowane urządzenia i oprogramowanie lub wziąć udział w oficjalnym, autoryzowanym szkoleniu Exocad. Dość analogowych działań. Usprawnij pracę swojego laboratorium dzięki nowoczesnym rozwiązaniom. Mniej stresu i więcej wolnego czasu. Bądź częścią przyszłości z mikran kropka p l.